Tak? Guten Morgen. Witam. Dzisiaj sobie przetestujemy. No trochę tak nieprzyszykowani jesteśmy, no bo to... No można powiedzieć w ostatniej chwili to kręcimy. Przed dwudziestą drugą, nie no tak naprawdę zaraz będzie dziewiętnasta, żeby się wyrobić do dwudziestej drugiej. Będziemy sobie testować jakieś sparki, ja to nazywam shark, nie wiem dlaczego, Spark, takie coś. To są wulkaniki P X F sto trzy. Głos.
Naprawdę?
No, bez kitu. Certyfikat trzy gramy sztuka, F jeden, o mogę odpalać. Bo te klasy są podzielone tak, że F jeden może odpalać osoba jak ma dwanaście lat, F dwa jak ma szesnaście i F trzy jak ma osiemnaście. Tak czytałem z ciekawości. Srebrne iskry, Silver Fountain. Takie coś. E, są ponumerowane nawet. Tu mam akurat czwórkę. Miniatura to jest w ogóle. Takie coś.
Maluczka.
Sześć tutaj sztuk. Cena. Gdzie mam fona? Tam.
Proszę, synuś, podam ci fona.
Okej. Sprawdzamy tutaj na y, odcineczku, ile to kosztuje w FajerwerkiShop, bo dostaliśmy to właśnie od pana Michała, za co oczywiście gorąco dziękujemy. Coś się tam dzieje, nie wiem co. Na dole. sześć pięćdziesiąt trzeba za to dać. sześć pięćdziesiąt. Dodaj do koszyka, jest dostępny. Nagrywamy to dziewiętnastego grudnia. Zaraz święta. Wesołych świąt. Także no. I taki produkt, który testowaliśmy na starym kanale, ale go ponawiamy. Red, blue, yellow, purple, green, czyli takie oto zimne ognie. Od Piromaxa również te mm, wulkaniki były od Piromaxa. Efekty różne oczywiście, idealne na wesele. Certyfikat posiada.
Urodziny, imieniny.
trzydzieści siedem i pół grama, bezhuczne. I cena tego P X F sto cztery. Już szukam. No przerwałem ci, no.
Nie przerwałeś, ja powiedziałem tylko na, na co jest idealna synek.
Mm. szesnaście pięćdziesiąt, też aktywne. No, to znaczy dostępne, nie aktywne. Dobra, takie coś. No, czyli fontanna z zimnym ogniem połączone, takie coś. No, przypomnijmy sobie, jak to działało. A no, także.
Zobaczycie na odcinku, moi drodzy, mamy ciemno, więc zaraz z Maciejem idziemy na zewnętrzny.
Także zapraszamy.
Jesteśmy, jesteśmy na dworze, moi drodzy.
Elo. Odpalamy szparki. Masz zapalara? Dałem ci? Nie.
Nie, nie dałeś, synuś.
Jak to? No też. Ty dawaj numerkami, albo od szóstki jak zaczynasz to. Nie wiem, czy te numerki coś tam znaczą, czy nie.
sześć, pięć, cztery, trzy. Możemy odpalić wszystkie naraz.
Nie, nie będzie efektu.
Dwa i jeden, synuś.
Dobra, trzymaj.
Dobra, to pudełko sobie już postaw. Ty, ale krótkie.
Tam ci byś chciał. Świeć, bo nie widzę.
No.
No nie widzę, syneczku. Krótkie, to jest takie typowo, typowo rozumiesz do zabawy.
Czy ja wiem? Dla dzieci spoko.
No.
Dla mnie nie. <laughs> Nie, nie mój ten kaliber jakby.
Dla dzieci. Dla dzieci.
Dobra, dawaj. Te różdżki jakby. A gdzie mamciok? Ty, gdzie ona jest? Aha, dobra. Pozdro. Dobra, to sobie wyciągnij wszystkie już. O.
Mamy różdżki. Mamy różdżki, moi drodzy.
Dobra, zielona pierw.
Odpalało się.
No dawaj, no tak, no tu.
Happy birthday to you. Wszystkiego najlepszego na nowy rok, moi drodzy. Na te święta Bożego Narodzenia.
No szczerze byś to w domu nie odpalił, no.
Dlaczego?
No bo to kopci.
Nie to wpiszę. Do zakupienia FajerwerkiShop, jak ktoś ma urodziny, imieniny, inne rzeczy.
No i chuje. <laughs> No byście płytki albo panele byście wypalili w domu.
Nigdy nie kierować w stronę osoby.
Ani hał hał.
Ani zwierząt, ani osób.
Dobra.
Następna, synku.
Chcesz dwie naraz? <laughs>
No mogę. Dwie fioletowe.
O. Ty dwie fioletowe? Nie, jest niebie- ta niebieska i fioletowa.
Aha.
Dobra, no to dawaj. I dwóch ręcach, o, jak kibic.
Au.
O.
Wyglądam jak choinka bożonarodzeniowa.
<laughs>
Bardzo fajna rzecz. Mnie się podobają. Na urodziny, święta. Nie robi hałasu. Sąsiadów nie denerwuje.
No.
Klasyczna rzecz. Dzięki, Michał, za podesłanie pirotechniki, FajerwerkiShop dziękujemy. Naprawdę super rzecz. I tam później odpaliłem, dlatego się dłużej pali. Jest.
Nie, no to jest fajne.
Fajna.
Dobra, to dwie, ten, nie wiem jak chcesz, albo dwie naraz, albo
Dobrze, synku.
możesz pojedynczo. Normalnie to się pali najpierw bengalem, a takie później wypluwa. No fajne. Trochę światła daje.
Tatę kręć, gwiazda, a nie. Hop, hop, hop. Nie w tą stronę, synek. Albo się oddalam. Gwiazda ma inny efekt.
No w sensie tylko się różnią tym płomieniem na końcu.
Płomienie się różnią, tak?
O. O. O.
I, I skończyło się. Jeszcze się pali.
No.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No odpaliłeś prawie tak samo. I czerwony, no, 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 no.
Ale no.
I macie taką rączkę, żeby za to trzymać, nie?
Dłużej się pali.
No i dymek tam poszedł. O, nie wiem, czy było widać.
Coś fajnego. Wiecie, gdzie to macie, możecie kupić, moi drodzy.
No, FajerwerkiShop z kodem rabatowym macie to oczywiście taniej.
Będzie wam to, wyjdzie wam taniej. Wulkaniki te są fajne. Jak dla mniejszej publiki, nie robi hałasu. Jeden po drugim odpalać. Jest zawsze jakiś efekt. Także jeszcze raz dziękujemy Michałowi za podesłanie pirotechniki.
Bądźcie z nami, komentujcie, subskrybujcie.
Dziękujemy wam.
Na razie, ho, yo.
Tak.